Masz mnie, masz mnie! Black.
Dobra, blik.
Blik, coś tam, coś tam, coś tam.
Coś tu jest napisane,
100 lat
Jakieś trudne,
kilometry.
Bartek! Bartek urodziny miał wczoraj jak coś.
trudne napisy.
Bartek miał urodziny, także w komentarzach prosimy
T20.
100
wszystkiego
100 lat,
lat, 100
najlepszego.
100 lat, niech se żyje nam.
lat.
Nie żyje, żyje nam.
3, 2, 1.
Nie żyje, nie żyje, co?
Nie żyje, nie żyje,
Żyje.
Jezu.
co?
Żyje, żyje.
O!
Już życzę najgorszego.
To mu powiedział najgorzej.
Czemu Bartek został... O, I Bartek w ramach prezentu!
I cyk, Bartka na urodziny, tak. W ramach prezentu od razu, nigdy tak nie robię, dlatego dzisiaj
Ale go zaorał na starcie.
A, no tak.
pierwszy raz.
O!
Tak, ja dzisiaj na mnie nie stawiajcie dzisiaj, ja jadę dzisiaj tak urodzinowo dla Bartka.
Pyk.
O!
Okej.
Dobra, kozak, kozak.
Hashtag dla Bartka.
Urodzinowo.
Jezu, jaka tam karetka jedzie za mną.
Jestem pomiędzy jednym a drugim,
Hashtag dla Bartka.
Ej, oni mnie gonią.
nie!
Oni mnie gonią.
Bartek, specjalnie na urodziny cię tak bierzemy.
Nie!
O, we trzech Bartka.
Na trójkącie!
Dawaj we trzech!
O nie, to jest spowolnienie.
We trzech.
Sylo, dawaj we trzech! O Jezus.
Dawaj, Sylo.
Najgorzej.
Nie!
Bartek się nie...
Ja to tryhard, gościu.
Sylo się nie umie bawić. Sylo się nie umie bawić.
Nie umiem się bawić, ja to tryharduję.
Tak, chłop wyścigów bierze udział.
Ty jaki tryhard, ty!
Na
Tryhard, gościu.
Dawaj go tam! Dobrze, o właśnie o to chodzi.
misia mnie wzięli.
<laughs>
A ty gnojku.
O, pa.
Gnojku fest.
Nie!
Haha.
No i fest.
No! Dobra.
O!
Nie.
Każdy niech się zderza, przynajmniej będzie zabawnie, no.
Dobra, dzida.
A jak?
Ja lubię takie wyścigi później, bo jest...
Dzida, dzida, pełna moc.
Jak ja to montuję później, to po prostu mam cały czas bekę, oglądam to 3 razy i się śmieję za
Zostaw mnie!
No nie, to jest spowolnienie najgorsze.
każdym razem.
Ej, w ogóle mnie jeden spowalniacz ominął, bo tyłem jakoś wleciałem, mnie ktoś tam popychał.
No tak. No tak. No
No, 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 no.
No, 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 no.
Hogaty czy tak ten.
Teraz zauważyłem.
Zostałeś huknięty. O!
A
Jesteśmy na kolejnej mapie.
Oj, oj, oj.
tryhard miał być, a nie.
No tak, no.
No był tryhard jednak,
No zeszło,
No
wiesz.
zeszło.
był.
Był do momentu.
Dobra.
Do momentu, potem Sylo...
Patrz, ale patrz, Pietrek jest pierwszy teraz, nie ma tryharda.
Do momentu, jak wszyscy zaczęli się...
Nie ma, nie ma, ciśniemy.
No Bartek musi we mnie uderzyć, no czekam cały czas na Bartka.
Dajesz go, Bartek, zrób, czyń swoją powinność.
Bartek! Czyń powinność!
Próbuję go stuknąć, tylko że jest ciężko.
Ja właśnie czekam, aż Bartek mnie stuknie
On się broni.
O ty.
tutaj.
On się broni.
On się
Ale się
O Jezus,
broni.
wdupcył przypadkiem.
Bartek! Widziałem, co ty zrobiłeś! Ale ty... Ale...
O.
O Jezu.
<laughs> Zagranie, o Jezus, Sylo.
Chyba Bartka się naoglądałem za dużo.
No, <laughs> tak!
O nie, ale mnie Bartek zaraz przetrąci.
Dawaj tam. Ciśnij, ciśnij za nimi.
Nie teraz.
Czekaj, bo tam coś się złego wydarzyło.
Jak go porobił!
Aha, jednak pojechałem.
<laughs> Czekaj, bo też spadłem tutaj.
Ej, bo dzbanuchy tu, dzbanuchy trzy pojechały.
A tutaj, okej.
O nie, o nie, o nie.
Ale to jest złe teraz, że to jest dotykowe.
Okej, dobra.
Dawaj, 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 dawaj,
Dobra.
Okej, tutaj nie.
dawaj, dawaj, jedź, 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 jedź!
O nie!
Jedź, nie!
Dobra, i teraz... O nie!
Dobra, jestem.
Nie!
O nie, o nie, o nie, o nie,
Giduj!
Padłem!
o nie!
Ale fart! Ale fart! Zrobiliśmy to!
Dobra, jest!
Dobra. Gdzie teraz?
Ty, tam teraz,
O tam!
Co się tu wydarzyło?
tam w prawo!
Tu?
Ale farcioch tutaj był.
Ej, bez kitu, ale żeśmy to zrobili w ogóle
O nie!
Dawaj, dawaj,
bezbłędnie.
O
Dawaj,
dawaj, dawaj,
nie!
dawaj.
dawaj, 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 dawaj.
Daję, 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 daję.
Ale Pietrek ma przewagę, że sobie jedzie pierwszy.
To jedzie pierwszy.
Przecież my jedziemy Sylo pierwsi.
Nie idziesz pierwszy?
No tak.
Wy jedziecie pierwsi.
A ja myślałem, że ty uciekłeś nam już tam.
O Jezu!
Jak ja?
On się wywalił!
Przecież on spadł.
Ja się z Bartkiem biłem.
Dobra, to dziduj, dziduj Shepard teraz, ile fabryka dała.
Jak się ze mną...
<laughs> Dawaj, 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 dawaj.
No ja się z tobą biłem na początku przecież.
Ale fajny tu jest wyjazd.
O, cześć.
A no tak, minąłem się z nimi właśnie.
No nie! A mnie ten wyjazd właśnie porobił.
Hejka.
Nie obróciła cię?
Także... Nie, nie obróciło mnie.
O, o! Dobra.
Znaczy nie obróciło mnie dobrze, może w ten sposób.
Dobrze go nie obróciło jak coś.
Dobra, i tutaj...
O ty panie. Ale fajny punkt tu jest, tibijski.
O ty nie!
Ale kozak.
O! Co tu się...
O, dobry obrót.
Dobra, obrotowa była.
Tego się nie spodziewałem na tej mapie w ogóle.
Zostaw mnie! W spokoju!
Pyk,
Teraz pyk,
Wiedziałem.
Bartka jak na urodzinach.
pyk.
Bez kitu.
Uuu, pyk i po ścianie. Jezu, jakie to jest
I pyk
Jak na urodzinach kogoś
stresujące.
ten Jezus Maria!
innego, cyk.
No, tam jest taki punkt jeden taki.
O nie!
O panie.
Tak, tak.
Nie!
O, Bartek już... Nie.
Wydupiłem.
To już jest ten moment, w którym Bartek...
Tak, on już wie. Widzisz, Bartek, to my mamy za każdym razem, jak ty jedziesz za nami.
Czy ktoś tam nie doskoczył?
Za każdym.
Pyk.
O co ci chodzi?
To po prostu chłopaki wiecie co zróbcie. Zatrzymajcie się przed metą, dajcie Bartkowi dojechać pierwszemu.
Dobra, będzie zatrzymywane się.
I jasne, będzie zatrzymywane.
Jestem debilem.
Ja na tym doskoku F-kę kliknąłem, a tam jednak się leci do przodu.
O, Bartek z takimi skrótami to nie tutaj.
To było najgorsze.
Ja przepraszam bardzo, takimi na Twitcha wróć sobie lepiej.
A co on powiedział? A co on powiedział?
O.
O, że jest
Że...
Jestem kretynem.
debilem, no.
No.
Aha, no, okej, dobra, nic
No tak powiedział, no.
Nie wiem
Taka prawda, no.
nowego.
teraz, czy dobrze jadę, ale jadę.
Proszę zostawić Jerzego Dudka w spokoju.
Dobrze jedziesz, dobrze jedziesz.
Taka prawda.
Ta mapa jakaś taka jest, że trudna,
Powiedziałem tylko jak jest.
Dobrze, no, o Jezu, jak
no. Trudna mapa.
Łe!
powykręcany!
Jezu, w rurę bym se nie trafił jeszcze, ty.
<laughs> Jezus, o, bo mnie trafił ten rurę, kurde, bela!
Weź go tam przetrąć!
Nie.
Bartek, co ty tu robisz?
Jadę! <laughs>
<laughs>
No jadę sobie, a o co chodzi?
Bartek, a ty wiesz, że chyba źle pojechałeś w takim razie?
Też mi się wydaje, bo tam
Nie wiem.
Bartek!
jakaś czołóweczka była.
Skąd ty tu się...
Bez kitu jeszcze kolejny.
No mi też wyjechał, dlatego
Brałem
No
jest.
sobie punkcik.
Co tu
mówię, no.
Skąd on na
Bartek robi?
On tu.
czołówce tutaj?
Tak, tak.
Ja tak samo w czołówkę z Bartkiem miałem.
Tak.
11 punkt normalnie.
Bartek!
Bartek chyba się zgubił na mapie.
Co? Ej, ja myślałem, że wy gdzieś tam po dole jeździcie, Bartka spotkaliście, nie?
No nie, w rurze.
A Bartek mi na czołówę nagle wyjeżdża w rurze.
Nie, nie, nie.
No i tak, co
Co ty?
Surprise!
jest?
Ale mnie Shepard śmignie pod koniec tutaj.
O!
O Boże.
O.
Dobra, dobrze się
Wow!
Ajajaj, już patrzyłem nad kamerze do tyłu,
minęliśmy szybciej.
No!
czy tam nie ma jakiegoś zderzenia.
No.
Ale jednak no nie było.
Ja już patrzyłem na kamerze do przodu, czy nie ma jakiegoś zderzenia.
O.
Weźcie się tam
Wiedziałem, że pod koniec
Tak, na
zderzcie z przodu.
mi śmignie.
mecie centralnie przed metą, ale dobrze, ale na mecie akurat to już warto.
Wiedziałem, bo z tyłu jechałeś i pęd miałeś, no. No.
Ja mówiłem, dzisiaj nie na.
Santa's Presents!
Santa prezent!
O, tam jest...
O, prezent świąteczny mamy.
Tak, tam są jakieś z tyłu fanarty, znaczy te.
Nie wiem, czy wiedzieliście, ale oprócz świąt mamy też wczorajsze urodziny Bartka.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Bartek miał wczoraj urodziny.
Tak,
Proszę
Wow, miałem wczoraj urodziny.
także...
składać mu życzenia.
Wszystkiego najlepszego, panie Bartku.
Wszystkiego najlepszego,
To już
Dziękuję,
Bartek.
30
Happy birthday,
panie
lat za
Bartek.
Piotrze.
panem.
To już 48 lat za panem.
To już
40 lat minęło.
Pyk.
70 lat w ekipie.
Teraz pyk
<laughs>
A, ja
i do przodu pełna
On
pamiętam te czasy, kiedy...
moc.
jeszcze nie był w ekipie, a już był.
A już byłem.
Znaczy, tak.
Najstarszym członkiem ekipy, no.
Najstarszy członek ekipy.
Dokładnie. O święty Mikołaj, kurde, no.
Epiky. Epiky! Epiky.
Mikołaj! Gdzie ten Mikołaj jest?
No za tobą.
Nie widziałem go.
Ja też go nie widziałem w sumie.
<laughs>
Nie ma świętego Mikołaja. Dobra, zawrotka.
Ojejku.
Nie, trzeba prosto pojechać.
Nie, no wjechał we mnie,
Nie!
No i
ciul.
No i wjechał we mnie,
widzisz.
No,
no!
Tak, chciał porobić wszystkich i nie wyszło.
chciałem. Tak, no chciałem takie ten zrobić.
Ojejku.
Uuu, ojejku, jejku, jeszcze wypadli z rampy.
Dobra.
<laughs> Haha, Bartek.
Nie, ja myślałem, że jest ten, że jest nietykalny tutaj trybik.
Nie, to dotykowy jednak jest.
No, myślałem, że
Ej no!
To jest grane, ile tych
sobie tak łatwo polecę.
Ej!
samochodów się tu jeszcze pozmienia.
Tego się nie da zrobić, halo!
Ojoj. Ojoj.
Ile tych samochodów się tu jeszcze będzie zmieniało?
Ale dobrze postawiłem pieniądze chyba dzisiaj znowu.
Zmienno-samochodowy.
Ja dzisiaj dobrze stawiam pieniądze.
No co jest? To wszystko przez kogo, ty papo! Głupia!
Zepsułeś Shepardowi wyścig.
No tak.
<laughs> Zepsułem wszystkim wyścig oprócz Sylwestrowi.
Ha!
Typowo, typowo.
Wyczułem go.
Zrobiłem dobrze Sylwestrowi, jeżeli chodzi o
O, dopiero.
Tobie to ja zepsułem.
O, teraz dobrze
ten wyścig, także...
Dopiero.
mówisz. O nie, Shepard, Shepard,
No,
Ale
mam twój pęd.
Co?
kozak!
tak.
Mam twój pęd!
No dobrze.
Fortnite, ty bez kitu!
Co?
<laughs> Fortnite, no.
Ała.
Fortnite map, bo to był Fortnite'cik.
<laughs> To się zaraz stanie, Bartek!
O, żeż ty!
O nie!
To się zaraz stanie!
Nie! To się tak nie stanie.
To się zaraz stanie!
Ale to jest
To się
To będzie...
trudne teraz!
stanie!
Panowie, dojeżdżacie tutaj do mnie, chodźcie.
O nie, nie, nie. No się udało.
O.
Chodźcie, bo jest mega trudny motyw.
Grałem kiedyś taką gierkę na telefonie i tak samo się tam robiło.
To się za chwilę stanie?
Także ja jestem gotowy na
Prezenty!
Ta, tylko weź ten prezent nie palnij tutaj, Bartek.
taką mapę.
Jezus, właśnie! <laughs> W obramówkę się walnąłem?
Dobra,
Ja też, dwa
Także.
jeszcze jestem, jeszcze jestem, jeszcze jestem!
razy już, ale trudne to jest.
Zrobiłem!
Co?
Zrobiłeś to?
Zrobiłem.
Chłopco pofarcił.
Po co?
A pierwszym razem, gościu, tego.
Ale to chyba nie, Bartek jeszcze nie jest tym, o czym mówimy.
Cześć, Hogaty?
Ty chyba.
O nie!
Wow.
Nie!
Dobra.
Chociaż?
Nie!
Dobrze.
Nie!
Dobrze jest za pierwszym razem zrobione.
Spadłem na dole!
Jak mówiłem, ja na telefonie w taką grę grałem, że właśnie się leciało bez spadochronu na wingsuicie.
Ale najgorzej!
Nie!
Trzeba było omijać
<clears throat>
Ups!
przeszkody, zdobywać punkty i później wylądować dobrze.
Co za gówno.
Ja tam byłem,
W
Ja tego
Grałem w taką
tylko
nie
grę na
MDK się tak grało.
na późno.
zrobię.
Nokii takiej starej, na Nokii.
MDK plus 1!
Ale już kolorowa była.
MDK był taki motyw.
<clears throat>
Ale już była kolorowa ta Nokia, miała wyświetlacz.
Się bronie łapało po drodze.
Kolorowa Nokia.
W sensie ona była taka niebieska z pomarańczowymi wstawkami po bokach, ta Nokia.
Ale wtopiłem tutaj najgorzej.
A, ta, no, no, no.
Shepard jak tam przyciął, jak ty tak ściąłeś tutaj?
Ta.
O!
I tam w to grałem właśnie, także doświadczenie zostało.
Nie! Jezus, zaraz przed tym nie otworzyłem spadochronu, no kurde!
Też tak wtopiłem już.
Ciekawa mapa.
Dobra, otwieraj to.
Fajna taka
Taka
Dobra, jest auto.
nietypowa.
świąteczna, z prezentami.
Świąteczna, Fortnite'owa i nietypowa.
O, trudne to było, ale... Trudne to jest, to było naprawdę trudny ten zeskok.
Nie, nie jest taki zły.
Szczerze, no żadnych problemów nie miałem, jak leciałem.
Jezu, to są dwa okrążenia, najgorzej.
Nie, ja tego nie zrobię.
Za pierwszym razem, ale za drugim czuję, że mnie coś złapie.
Nie no.
Za drugim już tak nie zrobię idealnie.
Ja to wyczułem później już troszkę.
Ty, a dałoby radę?
Nie, nie dałoby rady.
O, oszukał, oszukał, oszukał,
Oszukał, pewnie w ogóle nie wskoczył bokiem, tak i
Tak!
oszukał.
zeskoczył od razu.
Tak!
Ale to w ogóle dokładnie, wy tak możecie chyba też zrobić, też mi się tak wydaje, że pewnie dałoby radę.
O. Mech, mech, mech.
To prawda, tak nie robiłem, ale pewnie dałoby radę.
Dobra, tyk.
A, ale się mnie pokarało, dostałem samobójnicowany.
Uuu, dzida na górę, pełna moc, nie zatrzymuje się.
Kto jest za mną? Kto jest?
O, jeje, jeje, Bartek.
No Bartek, przecież ty zrobiłeś to.
Nie, wydopiłem się.
Dobra.
<laughs> Za pierwszym razem Bartek podobno to zrobił, ty.
Dobra, tutaj teges.
No właśnie.
Teges.
No, spadłem za pierwszym razem.
Nie, Bartek, mówię, Bartek coś innego robił całkowicie i powiedział wtedy, że za pierwszym
Nie no, byłem
Nie, to było
razem.
za tobą przecież.
Nie, to chyba było.
to, to było to, tak, to było to.
Tylko gdzie ja byłem, typie?
Bo byłem przy nim.
No to, no tak, ale on tego, ja przecież widziałem, że on tego nie zrobił, także...
No bo to na mnie gówno było.
Wow, i pyk, na prezenciki wracamy.
No ja właśnie przeleciałem za pierwszym razem, teraz te prezenciki.
No to już masz wyścig.
A. Jest taka szansa, chyba że ktoś oszuka, to wtedy nie będę miał.
Nie.
Dobra, omijamy te prezenciki teraz.
Ale jak nikt nie oszuka, to powinienem mieć ten wyścig, powiem tylko tak.
Jakby te prezenty jeszcze miejscówki zmieniały, ale to by było wtedy pogo.
<clears throat> No, no.
Także zrobiłem, dziękuję i
Dobra, teraz tutaj
Dobrze stawiłem.
wesołych świąt.
Dobrze stawiłem.
tryk.
Dobrze stawiłem.
No ty zawsze stawiasz.
Tryk, do przodu delikatnie.
Dobrze.
<laughs>
Teraz tutaj pyk. Pyk.
Tymczasem Bartek dalej nie może na wprost wjechać na boostery do góry.
Pyk!
Sorry, wczorajszy.
Dobra. Jest zrobione! Ej, za pierwszym razem się udało, kozak.
No mówię, że to łatwe tak naprawdę.
Dobra.
Tryk. I dzida do punktu. Punkt za punktem, kolejny punkt.
No Bartek wczorajszy, no tak.
Meta, bajer.
<laughs> No tak, bo Bartek... <laughs>
Zrobione tako.
<laughs> XD.
Bang.
Jakby to zaśpiewał Sylwester.
<laughs> Shepard oszukał.
Mama, mama, mama ostrzegała. Jak to było?
I ja pier... Nicze. Właśnie tego nie zrobiłem. Przez swoje oszustwo.
Co, że się odwalił?
To przez swoje oszustwo.
Chciał oszukać i pewnie nie pykło mu.
Tak.
Jezu, Bartek, jakie lądowanie.
O! Tylko Bartek potrafi się rozwalić na tej
O nie! O nie!
Można, można.
mapie.
Prawie! Ale prawie zrobiłem.
Szuflę zrobił w
Uuu,
No tak!
mózgu, że przypomnij co, Sawmill.
sawmill! Szufla!
Są
Że nie było się o co
Musiałem suflować.
Szufla w głowie!
przywalić, to ach! To jeszcze mu wbije.
No musiałem takim samym, wiesz, na tym samym poziomie musiałem
Chwilę.
Ale mi się podobało
po prostu.
Ale ja mówię, że to było specjalnie strzelone.
szufla w głowie.
No to ja wiem przecież, że ty wiesz, że było specjalnie strzelone.
Pyk. No, a tutaj mówisz, że nie było specjalnie. Gość mnie dupnął, no tak o.
<laughs> Tu chodziło o coś innego.
Woo!
Ale też szuflę ktoś inny zrozumiał przynajmniej, także dobrze.
No to ja miałem swoje myślenie tutaj, tam. O. Dobra, dzida. Pyk, pyk, pyk.
Ej, nie wiem, czy wiecie w ogóle, ale nie przypomnieliśmy na ostatniej mapie, że Bartek miał
Dzida, łokieć, co? Że
Że Bartek miał urodziny.
urodziny wczoraj.
Bartek miał wczoraj urodziny.
Ta.
Dokładnie tak.
I myślę, że najwyższy czas, żebyśmy wszyscy złożyli...
Bartek, pochwal się, ile ty to już masz tam na liczniku.
100 lat, 100 lat.
Żebyśmy złożyli mu urodzinkowe.
Ty, Bartek, ile masz tam na przebiegu?
<laughs>
18 z masem.
A teraz już cofać przebiegów nie można. Oj, nie można, bo to mocno
No, już nie wolno.
Bartek, już nie cofaj.
karają.
Niestety.
Ale Bartek, przyznaj się, ile masz lat?
<laughs>
Powiedz, 32.
23.
23
Co ja mam tyle,
Nie
to ja nie mam.
a ja jestem najmłodszy z was wszystkich, także halo.
ma tyle. No. Bartek jest najstarszy z nas wszystkich.
Ty, ale śmiechem, żartem 25 się zbliża, masakra.
No ćwiartka!
Śmiechem, żartem, no ja skończyłem
Ćwiartka, ja mówię, ja
No.
25.
czekam, ja czekam na ten.
Ćwiartka, dobrze by było, gdyby to była ćwiartka, chłopie.
Ale no...
No, bez kitu, to by było bardzo dobrze, gdyby to.
To już jest jedna druga pewnie.
Ty, a, bo tu...
Ale to jest młyniec jeszcze pęd ten.
<laughs>
O!
Młyniec! To wypadł prawie Sylo, dobra.
Ja, ale nie wypadłem.
Ale bym go tak śmignął przez przypadek Sylwestra, jak na tamtej mapie.
Ja prawie, no, dobra.
To nie był przypadek, to nie był przypadek.
Tak, cyk, o.
Ty, co ty mnie tam ściągasz do dołu?
O, tak, obym go, tak, obym go śmignął.
Ja czuję, że będzie jakiś wyskok zaraz z dupy i się na pędzie przejadę
Przypadek całkowity.
Ta.
jeszcze.
<laughs>
No i drzewo!
O, Bartka podbiło w tym
<laughs> No i drzewo!
Ale chłop odpadł!
momencie.
Pięknie.
No i w drzewo!
Jezus, w tym dokładnie momencie, w którym Sylo
Ale do góry. A Bartek taki wiesz,
Bartek
powiedział.
tryhard siedzi, cicho się nie odzywa, nagle bang.
lubi naturę. Bang!
Jak zwykle!
W drzewo!
Ale to jest tak, akurat Sylo powiedział, no, że tam...
No.
O Jezus, nie, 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 nie!
Ziu.
Też w krzaki
Jednemu zawsze wiatr.
O, było blisko!
poleciałeś.
<laughs> No, ja tu
Ziu.
So close, so close.
chciałem...
Ziu.
Ja widzę, jak tutaj kogoś nie podbije na tym kontrolu.
Tak, no, tak.
<laughs> Pójdzie w te krzaki strasznie.
Oby, oby.
O nie, wąski przejazd.
Ziu. Lecimy. Wąski.
Wąski, wąski.
Wąski, wąski.
Wąski.
Wąski to jest, wiesz co. O!
Wązecki.
Zostaw me dupę!
Sylo! Sylo! Ty cholero jedna, co?
Ja się uratowałem jakoś stamtąd.
Ale żeś ściął ten zakręt,
Zostaw me dupę i jak gówno poczuj się.
No tak, bo wiedziałem, że nie chciałem się w ciebie wdupić, a później ty też zacząłeś unikać.
pajacu!
Dobra.
I to tak wyszło średnio trochę.
No kurde, mocno średnio.
Średnio na jeża.
Czego mi tak zaczęło zarzucać tutaj nagle?
Ziu. Dobra, okej.
Dziwnie.
Dobrze cię zarzucę.
Dobra.
Nie wiem właśnie.
Ziu.
O! O!
O nie.
<laughs> Jak go podbiło w miejscu!
Tam było... Nie był teren równy.
No jakoś go tak w miejscu podbiło dziwnie, no.
No, teren nie był równy tam. Za tym.
Ale z fartem. Chłop kombinował, kombinował i przekombinował.
Ale z unlockiem.
Ale z...
Tu lewo, prawo nie można było pojechać. God damn.
Pyk.
Trzeba było się trzymać jak debil tej mapy.
Pyk. <laughs>
<laughs>
To było.
Ej, czemu obrażasz Syla?
Ja nic takiego nie powiedziałem.
No cały czas mnie obraża gość.
No, powiedziałeś to właśnie, jak debil.
Cały czas obrażają.
A tak jedna osoba, która to zrobiła, to póki co Sylo. Także...
Ale co zrobiła? Przecież wszyscy jechaliście prosto.
No właśnie, ale w tym jednym momencie akurat był to Sylo.
Szukanie drugiego dna.
Wow.
Tam jest już
Zobacz
Szukanie drugiego
trzecie.
jak.
dna.
Tam jest trzecie dno. Mordo.
Bądź jak Sylo ostatnio.
O, to, o,
Co ja?
Szukaj trzeciego.
czekaj, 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 jak to było?
<laughs> Szukaj trzeciego dna.
A, co chcecie debila ze mnie zrobić, tak?
<laughs> Nie zrobicie ze mnie debila.
A, ja wiem, nie zrobicie.
Nie ma takiej opcji.
Tu, tu, tu.
Tu, tu, tu.
Ze mnie nie zrobicie debila. Nie dam się. O nie, nie, nie. Nie dam się.
O nie, teraz znowu to nie w drzewo, nie w drzewo, dobra.
Tanio skóry nie sprzedam.
Cześć, Sylo.
Drzewo Bartek, dawaj!
Tak mnie wzięło i poślizgnęło.
Drzewo!
O, Shepard, patrz, nasza ulubiona miejscowa zaraz będzie tutaj.
Tam mnie
Tak.
Bartek w drzewo!
poślizgnęło. Tam jest drzewo.
Prosto w lewo i na drzewo, no.
Też w lewo i na
Tempa może od razu,
Skręcić.
drzewo.
co?
Dęba Bartek, to ty wiesz gdzie.
Co?
Ej, nie wybiłem się tutaj w ogóle i pełną prędkością pojechałem.
Co jest? Co? Co ja? Nie! Sylo w tym momencie oszukał, proszę państwa.
Ale dogonisz mnie, masz pęd tutaj, masz pęd jeszcze.
A, sręt, a nie pęd.
O nie, za daleko?
Swąd chyba, ty.
A nie spadaj mi stąd.
O nie!
O nie, teraz to jest kulminacyjny moment.
Nie, kto komu psycha siądzie?
Moment kombinacyjny.
O nie, dobra! Mi siadła, mi siadła, mi siadła psycha. Mi siadła.
Wyprzedzisz mnie jeszcze.
No i wydupiłem!
Masz mnie, masz mnie. Pietrek dogonił na drugie miejsce. Najgorzej, najgorzej, no najgorzej.
Co się stało?
Drugie miejsce.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.